Cześć, tu Piotrek. Dzisiaj mamy poniedziałek, popołudnie, godziny popołudniowe. Rano było trochę nauki, później praca etatowa. Teraz po godzinie 16 znowu zabieram się za naukę. Dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć, w jaki sposób pomagam sobie, żeby skupić się na tym, co robię. Otóż do skupienia używam muzyki, a raczej dźwięków. I jednym z takich rozwiązań, które rzekomo pomaga się nam skupić, są dźwięki, które polegają na emitowaniu różnych częstotliwości do każdego z ucha. Potocznie zwane jest to binaural beats, czyli do jednego i do drugiego ucha emitujemy dźwięki różnej częstotliwości. Nasz mózg słucha tych częstotliwości i w odpowiedzi generuje częstotliwość, która jest wynikiem różnicy tych dwóch częstotliwości. Czyli jeżeli coś słuchamy, do jednego ucha wpuszczamy dźwięki o częstotliwości 200 Hz, a do drugiego 205, to mózg odpowiada, tworzy fale mózgowe o częstotliwości 5 Hz. Teraz w zależności od wysokości tych fal, które mózg generuje w odpowiedzi, jesteśmy w stanie wprowadzić się w różne stany. Niższe częstotliwości od 0 powiedzmy do 2 Hz wprowadzają nas w stan takiego relaksu, tak? Jesteśmy w stanie odpocząć, dobrze się wyspać. Natomiast im wyższa ta częstotliwość różnicowa, tym bardziej się skupiamy na rzeczy, którą się aktualnie zajmujemy, tym bardziej jesteśmy w stanie sięgnąć do naszej pamięci, tym wydajniej nasz mózg pracuje. I teraz skąd biorę te dźwięki, z jakiej muzyki słucham? Otóż na YouTubie można znaleźć bardzo dużo tego typu nagrań. Zaletą tych nagrań jest to, że są one długie, trwają po 2-3 godziny, także nie ma potrzeby, żeby je zapętlać.
Można na takie pełne sesje używać pojedynczych nagrań, także jest to zaletą tych nagrań. A co jest ważne dla mnie, to to, żeby powyłączać, usunąć wszystkie źródła zakłóceń w momencie, kiedy się skupiam, czyli w tym momencie wyciszam telefon, odkładam go ekranem na blat, wyłączam wszystkie powiadomienia, wkładam słuchawki do uszu, puszczam sobie taką muzykę i skupiam się tylko i wyłącznie na tym, co robię. Mam również powyłączane bardzo dużo powiadomień na komputerze, tak żeby nie odwracały mojej uwagi. I taka metoda pozwala mi być bardziej wydajnym i skupić się na tym, co aktualnie robię. Także jeśli masz ochotę, wpisz sobie w YouTube Binaural Beats i sprawdź, jak to działa na Ciebie. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do jutra. Trzymajcie się, cześć.